Halo, halo, witam Was, kochani, bardzo serdecznie. W takim już nastroju powakacyjnym. Nagrywam pierwszy raz po wakacjach. Jest inna aura, inna temperatura dookoła, ale gorące serducha. Mam nadzieję, że Wy również czekacie na ten kolejny odcinek, więc zaczynamy ten dzień. Na sam początek chciałam Wam powiedzieć o mojej nowej inicjatywie. Cały czas w mojej głowie pykają nowe pomysły, wyskakują zupełnie jak popcorn z garnka. Pan Bóg ładuje moje serce, przekonuje do różnych rzeczy, kładzie akcent, nie tylko zresztą mnie, ale wiele moich, moich współpracowników, osób, z którymi się modlę razem, z którymi szukamy Bożego prowadzenia, odczytujemy Jego znaki. I nakierował naszą uwagę na temat relacji. To jest coś, co już w Tłustej Owcy w naszej społeczności dla kobiet robimy od pewnego czasu, ale teraz jeszcze mocniej ten akcent widzimy, że Bóg kładzie, ponieważ dzieją się różne rzeczy dookoła, miłość ziębnie, ludzie od siebie się oddalają, nawet w kościele, nawet w społecznościach. I dlatego temat relacji jest nam bardzo bliski. I dlatego właśnie już niedługo, pierwszego października, startujemy z konferencją. Konferencja online. Liczą się relacje. To jest to, co jest najważniejsze w życiu. To jest to, na co Bóg kładzie akcent, na relacje ze sobą samym, z Nim i z nami nawzajem, tak? To jest ta relacja pionowa i relacja pozioma. Będziemy rozmawiać na bardzo ważne tematy o relacjach w różnych sferach naszego życia. O relacji samych so- z sobą, o relacji z Panem Bogiem, o relacji małżeńskich, o relacjach pomiędzy dziećmi, które czasami są trudne do kochania, kiedy się buntują, kiedy mają okres jakiegoś właśnie buntu nastoletniego, jak z nimi wtedy rozmawiać. Będziemy rozmawiać o tym, jak radzić sobie w sytuacjach kryzysowych, kiedy jest konflikt, kiedy są kłótnie, jak z tego z twarzą wyjść i jeszcze na tym zyskać. Będzie również temat, jak rozmawiać o seksie w małżeństwie, jak sobie radzić, kiedy są jakieś złe przyzwyczajenia czy nawyki, jak się dogadać, krótko mówiąc. pierwszego i drugiego października konferencja online. Już teraz Was zapraszam. Bilety znajdziecie tutaj, również w opisie tego filmiku. Konferencja jest bardzo tania, ponieważ chcemy dotrzeć do jak największej ilości ludzi i pomóc w tym, by budować zdrowe relacje. Jeszcze będę Wam pewnie mówić w kolejnych tygodniach o tej konferencji. A teraz już zaczynamy, kochani. Zaczynamy wersetem dziesiątym z drugiego listu do Koryntian i piątego rozdziału. Wszyscy bowiem musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa, aby każdy otrzymał zapłatę za to, co czynił w ciele, według tego, co czynił, czy dobro, czy zło.
I tu mi się przypomina słynny monodram Cieszki Żółtko. Niektórzy z Was mieli możliwość go wysłuchać, gdzie ona jako aktorka przedstawia w takim jednoosobowym wystąpieniu, <laughs> przedstawieniu teatralnym. Przedsta- pokazuje sytuację, kiedy tuż przy przyjściu Chrystusa wszyscy stajemy przed Trybunałem. Sta- stajemy przed Chrystusem i On bada nasze serca, bada nasze motywacje, wszystkie karty zostają wyłożone i wiadomo, kim byliśmy. Wiadomo, co robiliśmy. Nasze postępowanie świadczy o tym, jakie były nasze priorytety, co uważaliśmy za słuszne, kto był naszym Panem. Bo oczywiście przed ludźmi można udawać i czynić różne dobre rzeczy i udawać, że się jest dobrym, ale Pan Bóg bada nas o wiele głębiej niż ludzkie oczy i wie dobrze, co jest w naszym sercu. Dlatego ten Trybunał Chrystusa będzie takim miejscem prawdy o nas samych. I to może być prawda wesoła, kiedy się dowiemy o tym, że nasze serca były czyste i Bogu się podobaliśmy, albo to może być smutna prawda o tym, że jednak nie podążaliśmy w szczerości serca za Bogiem i być może czyniliśmy wiele dobrych rzeczy, ale nasze motywacje, ta energia wewnętrzna, z której one pochodziły, nie była dobra. Wszyscy musimy stanąć przed tym Trybunałem, czyli zawsze, czyli możemy być pewni, że będzie taka chwila, że jakby wszystkie karty właśnie będą wyłożone, wszyscy dowiedzą się o tym, w co naprawdę wierzyliśmy i jaki jest owoc naszego życia. To nie oznacza, że każdy z nas będzie sądzony, ponieważ wiemy, że Chrystus umarł za nas po to, żebyśmy uniknęli sądu, potępienia, kary i śmierci. Przeszliśmy już, trzymając się Jego, polegając na Jego sprawiedliwości, już teraz przeszliśmy z Królestwa Ciemności do Królestwa ukochanego Syna Bożego, Jezusa Chrystusa. I już w tym Królestwie jesteśmy. Ale nie wszyscy mogą o tym wiedzieć. Może się to wydawać dla niektórych ludzi wątpliwe, że ty akurat ty w tym Królestwie będziesz. I dlatego ta chwila sądu Bożego, czy też Trybunału Chrystusa, o którym tutaj czytamy, jest umieszczona w historii, gdzieś tam na osi czasu. Różnie to niektórzy umiejscawiają, ale możemy być pewni, że staniemy przed Bogiem i Księga Życia zostanie otwarta. Ci, którzy należeli do Chrystusa, przejdą do życia. Ci, którzy wykazywali się uczynkami, ale martwymi, nie pochodzącymi od Boga, tylko wynikającymi z własnej potrzeby usprawiedliwienia się, pokazania się przed innymi, że są sprawiedliwi, że są dobrzy, Tacy ludzie nie doświadczą zbawienia, ponieważ nie oparli się na Chrystusie, ponieważ ich mocą nie był Bóg, ale ich własne starania. Tu jest mowa również o tym, że każdy z nas dostanie zapłatę. Zapłatę za to, co czynił, za to dobre albo zło. Czyli ten Trybunał Chrystusa to też jest miejsce, gdzie nie tylko zostanie ujawnione, co było w naszym sercu, ale również dostaniemy zapłatę. Albo życie wieczne, albo, albo śmierć. To będzie naszą największą zapłatą przebywanie z naszym Bogiem przez całą wieczność. Czerpanie z Jego mądrości, z Jego miłości, z Jego dobroci, patrzenie na Niego, rozmawianie z Nim, sycenie się rozmową z Nim, planowanie wspólnie jakichś wypraw może międzygalaktycznych, <laughs> może tworzenie nowych projektów albo stwarzanie nowych planet. Nie wiem, co będziemy razem robili, ale na pewno będzie to fascynujące życie, które będzie trwało i trwało i nie będzie końca i będziemy rozwijać się w nieskończoność. To będzie naszą zapłatą. Tą naszą zapłatą jest to, co było wyjawione już Abrahamowi kiedyś, że taką obfitą nagrodą jest sam Bóg dla niego. I dla nas również najsłodszą nagrodą jest obecność Chrystusa. Tato, ja Ci dziękuję za to, że Ty dajesz się poznać jako ten, który jest sprawiedliwym sędzią, który nie będzie przymykał oka na niesprawiedliwość, która dzieje się teraz na świecie, że będzie dzień sądu, że będzie dzień, w którym wszystkie uczynki zostaną ujawnione jako te, albo które pochodziły od Ciebie, albo nie, że każdy otrzyma zapłatę. To nie jest tak, że Ty będziesz mrużył oczy i udawał, że nie było jakiegoś zła, ponieważ jesteś Bogiem sprawiedliwym. Ale dziękuję Ci również, że utorowałeś nam drogę do, do zbawienia, pomimo tego, że byliśmy grzesznikami, pomimo tego, że też byliśmy takimi religijnymi ludźmi, którzy polegają tylko na swojej wielkości, trzymają się tego, co osiągnęli, karmią się jakąś pychą i arogancją, a pomimo tego umarłeś za nas i dałeś nam drogę, po której możemy iść, żeby życie wieczne otrzymać i żeby dostać tą nagrodę, którą jesteś Ty. I z tej drogi chcemy korzystać, każdego dnia wybierając Ciebie. Ciesząc się już teraz, że nasza nagroda jest w niebie i tą nagrodą jest życie wieczne z Tobą. Jest Królestwo Boże, którego już teraz doświadczamy. Wiemy to, ponieważ dajesz nam swojego Ducha Świętego i ta radość i Duch, który w nas świadczy, że jesteśmy Twoimi dziećmi, potwierdza, że jesteśmy na dobrej drodze. A jeżeli nie potwierdza, to ja teraz modlę się o każdą osobę, która nie ma takiego pokoju, nie ma takiego zrozumienia. Żebyś Ty, Duchu Święty, wskazał, wskazał grzech, sprawiedliwość i sąd, żebyś objawił ukryte zamiary serc, tak żeby grzech, to co nie od Ciebie, to co ciemne, zostało objawione, by te osoby, które słuchają, odczuły, co jest nie tak w ich życiu, mogły to wyznać i mogły wybrać życie, mogły wybrać Twoje ścieżki, mogły przyznać się do tego, co Ty zrobiłeś i przez to, żeby mogły przejść ze śmierci do życia. O to się modlę w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Jak zawsze pierwszy odcinek z takiej nowej serii, kiedy ka- każdego dnia nagrywam y, taką serię czterech albo sześciu filmów. Y, Ten pierwszy jest zawsze najdłuższy, bo mam najwięcej energii, więc zobaczcie, ile minut tutaj do Was mówiłam. Y, Do zobaczenia jutro, kochani, z Panem Bogiem. Pa, pa.